Witam Was siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i rozpoczynam trening przysiadów. Filmik będzie prawdopodobnie krótszy. Zmieniam. Nie chce mi się za bardzo trenować. Postanowiłem robić mniej przysiadów w tych pierwszych seriach, aby zachować więcej sił na później. Druga seria, pięćdziesiąt osiem kilogramów. Trzecia seria, sześćdziesiąt osiem kilogramów. Czwarta seria, siedemdziesiąt osiem kilogramów.
dziesięć kilogramów więcej, czyli osiemdziesiąt osiem. Większy ciężar, większy wysiłek. pięć kilogramów więcej, czyli dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. I to będzie koniec przysiadów, koniec treningu. Teraz trochę rozciągnę te swoje mięśnie.
A wieczorem, to znaczy <laughs> później, bo teraz już jest późny wieczór, jest wpół do osiemnasta trzydzieści. Potem zrobię pięć serii wznosów tułowia na, na brzuch w siadzie na krześle. Więc oto mój posiłek potreningowy, przedostatni w dniu dzisiejszym. A takich posiłków do tej pory zjadłem cztery. Składa się on z fasolki, która najpierw jest fioletowa, a po ugotowaniu jest zielona, oraz ze sztuki mięsa <laughs> schabu upieczonego. Kurczę, trzymam w rękach i trzęsie mi się to wszystko. Jest obwódka tłuszczu wokół tego schabu. Jest też y, czosnek i tu jest trochę soli, w której będę maczać ten czosnek, żeby mi się to smacznie jadło. I podobny posiłek zjem przed snem. Jem teraz więcej, jak to widać po moim ciele. Jestem bardziej pełny. Mam nadzieję, że za mocno się nie zatłuszczę i będę potem mógł redukować się bez takiego wielkiego bólu. To by było tyle. Suplement zapomniałem dodać, że będę też to, ten, to jedzenie popijać takim rozdrobnioną pulpą, w tym wypadku z brzoskwiń. To popijam cały dzień i w trakcie treningów. No i teraz do posiłku. Teraz to już jest naprawdę koniec.